Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób możecie zainstalować Windows 11 na swój komputer oraz oczywiście jak przeprowadzić cały proces instalacji. Także w tle Wam pokazuję mniej więcej, jak wykonać poprawnie instalację właśnie Windowsa 11. Na początku wybieramy język samej instalacji. No ja w tym przypadku oczywiście będę szukał w tym przypadku jak najbardziej polskiego, także wybieramy. Następnie, moi drodzy, wybieramy czas i tak dalej, no i wybieramy instalację. No i nasz program aktualnie rozpoczyna instalowanie. Oczywiście oficjalnie aktualnie Windows nie został jeszcze opublikowany, ale po internecie właśnie krążą różnego rodzaju wersje tego Windowsa, którego możemy oczywiście w tym przypadku aktywować. No i teraz, moi drodzy, musimy wybrać aktualnie, czy posiadamy kod seryjny, czy nie. Jeśli nie, to wybieramy, że nie posiadamy kodu seryjnego. No i wybieramy na spokojnie wersję Windowsa, która mnie interesuje. Ja w tym przypadku wziąłem wersję Windows 11 Pro. No i tutaj możemy, moi drodzy, upgrade'ować naszego aktualnego Windowsa albo zainstalować oddzielnie Windowsa. Ja w tym przypadku zainstaluję oddzielnie Windowsa, przydzielam miejsce, no to już mam przydzielone, wybieram Next. Dlaczego miałem tylko 32 GB aktualnie miejsca dysku? Ponieważ w tym przypadku na wszystkich dyskach, na których aktualnie pracuję, postawiłem maszynę wirtualną i tego Windowsa instaluję na maszynie wirtualnej, więc no przynajmniej możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda podczas instalacji bezpośrednio, dlatego tam były tylko 32 GB. No i moi drodzy, teraz aktualnie trwa proces sam instalacji tego Windowsa 11. Także śmiało możemy sobie to w jakiś sposób tam skipnąć albo po prostu przyspieszyć do momentu, aż po prostu skończymy instalować tego Windowsa. No i moi drodzy, jak widzicie, aktualnie zbliżamy się już do samej końcówki. Wszystkie etapy aktualnie zostały praktycznie już zaliczone. No i teraz mamy komunikat, że Windows potrzebuje w tym przypadku restartu, aby dalej kontynuować, także czekamy po prostu na restarcik. No i tu nam się aktualnie odpala restart, no i spoko. Ponownie odpala mi się w tym przypadku Windows na wirtualnej maszynie, co w sumie aktualnie zaraz powinno się pojawić. No jak widzicie, odpalił mi się w tym przypadku Windows. Ponownie mamy aktualnie oczekiwanie jeszcze, no i zaraz powinno nam się na spokojnie już załadować. No i moi drodzy, aktualnie jeszcze mamy tylko komunikat, że musimy poczekać jeszcze chwilkę, no i już powinno wszystko śmigać. Czekamy. Dobra, jest, mamy logo Windowsa. Nie przejmujcie się troszeczkę, moi drodzy, sfiksowaną rozdzielczością. Póki co musimy aktualnie wybrać w tym przypadku, nie pamiętam, czy to był język, czy lokalizację, chyba lokalizacja, bo wersja językowa chyba Windows 11 nadal jest niestety tylko po angielsku, z tego względu, że oczywiście ona oficjalnie jeszcze nie wyszła, także to jest chyba wersja angielska, dlatego teraz wybieramy, moi drodzy, lokalizację. W moim przypadku jest to lokalizacja polska i klikamy Yes. Gdy to zrobimy, moi drodzy, to czekamy znowu i wybieramy kolejną opcję, zobaczymy, co nam tu się pojawi aktualnie. No i tutaj musimy, moi drodzy, wybrać aktualnie rodzaj klawiatury, czyli w moim przypadku interesuje mnie numeracja właśnie też polska, z polskimi znakami i tak dalej. Także wybieramy wersję polską, klikamy oczywiście dalej Yes.
Następnie, jeśli mamy dostęp do internetu, to możemy się połączyć, jeśli nie mamy, no to wybieramy aktualnie I don't have internet. W moim przypadku aktualnie na VirtualBoxie nie wyłapywało jeszcze karty sieciowej, więc bezpośrednio tego internetu nie wyłapywało. Natomiast potem jak wybrałem opcję I don't have internet i załapało mi tą kartę sieciową, no to już potem spokojnie mogłem znaleźć się, znaczy no, dozyskać ten dostęp do internetu. Także aktualnie tylko klikamy I don't have internet. W moim przypadku, jeśli macie wy, no to oczywiście next. Gdy pominiemy już, moi drodzy, wszystkie etapy, powinniśmy mieć mniej więcej takie wprowadzenie, czyli aktualnie mamy napis hi, no i czekamy, aż cały Windows będzie dostępny dla nas. Także aktualnie czekamy i w sumie zaraz, jak to wszystko już nam minie, to będziemy mogli się na spokojnie cieszyć z Windowsa 11. No i moi drodzy, mamy to, jesteśmy zalogowani. U mnie w tym przypadku, no może nie widać tego paska na dole i w sumie całego pulpitu jest troszeczkę poucinany, ale w waszym przypadku powinno to być normalnie, już widać, po prostu mnie coś troszeczkę rozdziałka zepsuła podczas nagrywania i ucięło mi te boki, które tutaj aktualnie jak widzicie. Także moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o sam proces instalacji Windowsa 11. Jak widać, jest on bardzo prosty. Część etapów końcowych oczywiście pominąłem, żeby też niepotrzebnie Was nimi nie zanudzić. No i to tyle, moi drodzy, także jeśli macie chęć już teraz ewentualnie zainstalować sobie tą wersję, która tam gdzieś Windowsa śmiga, no to oczywiście jak najbardziej możecie sobie to zrobić w taki sposób, jak widzieliście. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.